Powiem wam, że Tomasz Lis ma chyba jakąś obsesję na temat Donalda Trumpa. Zobaczcie. Nasze dresiarstwo, które instynktownie czuje, że oszust, kłamca, pedo i agent Putina, Trump to ich człowiek, nie jest w stanie pojąć, dlaczego można było występować przeciw zmianie Bidena na Harris, a teraz ją popierać. A to proste. Biden według mnie zasłużyłby biec do mety. Kompetentna młoda kobieta kontra stary dziad, mizogin, oszust, kłamca, marionetka Putina i pedo. Taki wybór w sumie prosty. Trump i trumpizm to może największy w dziejach triumf nihilizmu. Oszust, złodziej, patologiczny kłamca, seksualny predator, według wszelkiego prawdopodobieństwa agent obcego mocarstwa, a do tego pedo. Jest o 112 dni od zostania najważniejszym człowiekiem na planecie. Panie Tomaszu, może pora po prostu przejść na emeryturę. Pierwsze przymiarki personalne administracji Trumpa: Grenell, Pompeo, Bryan, Cotton, Lighthizer, Rubio. Oj, nie będą to łatwi partnerzy dla Europy, zwłaszcza dla Niemiec. Polska umiejętnie grając może poprawić swoją pozycję, ale to wymaga niezależnie od Berlina polityki. Czy nasz rząd stać na taką politykę? Wybory w Stanach przyniosły zmiany nie tylko w USA, polityczne trzęsienie ziemi w Niemczech, rozpad koalicji rządzącej. Rozpada się koalicja SPD, Zielonych i FDP. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz odwołał ministra finansów. Bogdan Klich ma zostać polskim ambasadorem w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych, jak wiemy, wybory wygrał Donald Trump, a tu sobie zobaczmy kilka wpisów Bogdana Klicha o Donaldzie Trumpie. Powiem wam, że administracja Trumpa na pewno też odnotuje te jego wpisy i czy to jest na pewno najlepszy kandydat? Tu pierwszy na przykład. Zeznania przed kongresem o tym, że Trump chciał dołączyć do rebeliantów okupujących Kapitol, przerażają, ale nie zaskakują. Pamiętajmy, że to przyjaźń z tym niezrównoważonym i nieszanującym demokracji politykiem miała być według PiS gwarantem bezpieczeństwa Polski. Tu inny, ma pan rację, bo Trump jako marionetka Putina podałby mu na tacy całą Ukrainę, a na deser jeszcze USA. Tymczasem w Polsat News pan Bartoszewski: nie wycofujemy z USA pana Bogdana Klicha. Oczekujemy, że dostanie nominację ambasadorską.